Konferencji prasowej z nami są goście dzisiejszego spotkania, przedstawiciele Anwilu Włocławek, trener Przemysław Frasunkiewicz, jeden z zawodników Szymon Szewczyk. Na początek gratulacje za zwycięstwo w dzisiejszym meczu w derbach kujawsko-pomorskich i poproszę trenera o podsumowanie dzisiejszego meczu.
Dzień dobry. Jestem bardzo zadowolony, że z tego faktu, że po ostatnim meczu, który przegraliśmy w Warszawie, a uważam, że był to jeden z naszych chyba najlepszych dwóch meczów w tym sezonie, niestety nie udało się wygrać, że nie spuściliśmy głów i nie poddaliśmy się nawet przy początkowym wysokim prowadzeniu Torunia i oczywiście tutaj statystyki statystykami, ale to myślę w takich meczach ma bardzo małe znaczenie. Naprawdę jestem bardzo dumny z graczy, że przez cały mecz wierzyli w zwycięstwo i to też ostatnio widać, że zaczynamy lepiej się rozumieć w ataku i egzekwować pewne rzeczy. Piłka zaczęła na pewno lepiej troszeczkę chodzić. Szukamy się i dlatego <coughs> przepraszam. I dlatego jestem zadowolony. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania do trenera?
Marek Szubski, WLC.pl. Trenerze, czy nie uważa trener, że większa agresja dzisiaj była niż w meczu z w Warszawie i stąd to?
Nie wydaje mi się. Wydaje mi się, że troszeczkę to było też spowodowane, że tutaj gracze Torunia, Ic i Manigat to są też Thompson, to są potężni gracze na swoich pozycjach i tutaj musieliśmy się po prostu troszeczkę mocniej może przeciwstawić, ale ja generalnie jestem bardzo zadowolony z tego meczu w Warszawie. No niestety tam jedno, dwa posiadania decydowały o zwycięstwie i dzisiaj myślę, że kibice nas też trochę ponieśli, bo znowu było taki przedsmak playoffów, było czuć w powietrzu i za każdym razem, gdzie tam mieliśmy jakieś problemy, a nie przerwaliśmy tego czasem, bo ja nie jestem zwolennikiem wpadania w panikę przy każdym jakimś tam mniejszym ranie i przerwania to timeoutem. I tutaj naprawdę było słychać kibiców naszych, że też tak jak gracze nie poddali się, a takie mecze jak z Toruniem, no to będą na pewno fizyczne i nasza liga generalnie jest dosyć fizyczna, więc tutaj jeżeli spotkały się dwa zespoły z górnej części tabeli, to na pewno nie będzie takiej miękkiej gry, przepraszam. Dziękuję.
Łukasz Frąckiewicz już z drużyną był na meczu, chociaż był w składzie, ale był na meczu. Kiedy jest planowany powrót? Znaczy powrót. Debiut.
Myślę, że tutaj podchodzimy spokojnie do tego, bo nie jest to jakiś super młody gracz, ale nie jest to gracz, który jeszcze osiągnął swój szczyt i to jest taka troszeczkę inwestycja na przyszłość. Nie śpieszymy się, dajemy Łukaszowi czas. Jeżeli będzie zdolny do gry na Nie wiem, 15-20 stycznia to będzie dobrze, ale tak jak powiedziałem, to jest wszystko uzależnione od rehabilitacji, postępów i też Łukasz się musi wzmocnić, bo jednak to jest 10-11 miesięcy poza grą i tutaj nie możemy panikować i dodawać zawodników do składu. Dzisiaj był z nami tutaj, bo wszyscy przyjechali, KD też był, bo myślę, że to jest bardzo ważne, żeby jeżeli jest bliski wyjazd i możemy zabrać wszystkich zawodników, to to jest bardzo ważne do tworzenia chemii.
Czy w związku z nieobecnością Dykesa cały czas jest rozważany powrót przynajmniej czasowy Ivana Almeidy do składu?
Kategorycznie nie. Z jakichś powodów Iwana nie ma w składzie. Jeżeli teraz byśmy mieli to zrobić, to ja powtórzę po raz 10. Iwan Almeida to jest świetny gracz, ale ja nie jestem w stanie ani on ze mną pracować i to nie jest ani atak w stronę Iwana, ani żadne złe słowo w jego kierunku. Po prostu czasami charaktery się nie potrafią dogadać i ja życzę Iwanowi naprawdę jeszcze owocnej kariery, bo to jest bardzo dobry gracz, ale w tym momencie nie ma to najmniejszego sensu. Mamy swój zespół bardzo zżyty i tutaj czekamy na powrót Dykesa, może jakiś gracz nas wzmocni, zobaczymy. Myślę, że fajnie teraz Sebastian Kowalczyk więcej minut, może Bojan też więcej i dzisiaj bardzo pomogli, tak więc tak spokojniej podchodźmy do tego, bo nawet nie ma jeszcze połowy ligi, a dopiero w styczniu zaczyna się szalone granie, bo mamy dwie bańki, mecz z Brnem u siebie, mamy potem Puchar Polski zaraz, więc na razie to są tylko takie przedbiegi.
Okay. Nie ma więcej pytań do trenera, to poproszę Szymona o podsumowanie tego dzisiejszego meczu.
Bym powiedział, po pierwsze tak, <clears throat> z minus 19 wyjść na plus 8. To trzeba mieć naprawdę wielki charakter i ogromne serducho. Było 30-11 i w tym momencie nie poddaliśmy się. Cały czas walczyliśmy i schodziliśmy na przerwę tylko ze stratą 4 punktów, więc to już pokazało, że jednak potrafimy grać i mamy charakter do tego. Potem wyjaśniliśmy sobie pewne kwestie w szatni i trzecią kwartę zamknęliśmy 10-22, co według mnie jest bardzo dobrym rezultatem. Ostatnia kwarta szliśmy łeb w łeb, 33-33, mimo że ta końcówka gdzieś, ten pressing nas troszeczkę zaskoczył i mogliśmy to już szybciej troszeczkę gdzieś tam zamknąć, ale spokojnie rozegraliśmy to, pozwoliliśmy, że tak powiem, się gdzieś tam trapować, dobrze przerzuciliśmy piłką i dociągnęliśmy, więc moje podsumowanie na ten mecz jest takie. Świetne widowisko, rewelacyjna gra obu drużyn, bardzo dobre wejścia z ławki, ale derby są dla nas.
Są pytania do Szymona? Jeśli nie, to gratulujemy jeszcze raz i dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
The question is why we lose the game.
I mean, that's a good team over there, and they made some good adjustments in the second half, which we prepared for in practice, but it's different when you're going against, you know, those quality of players. So they just did a good job of taking advantage of our mistakes defensively. And we showed that we could beat a team like that. We showed that during the season so far, but tonight, just in the second half, it just wasn't our night. And it's a good job by them. They took advantage of a situation, and we just weren't able to recuperate after that.
You had good energy, but it's not enough.
And sometimes it's like that. That doesn't mean that our energy needs to change. We've been a team that we've won a lot of close games because of our fighting spirit, and that's become the identity of this team, and we can't let that change. Even tonight, when we look back on the film, we're going to kick ourselves because of some of the mistakes that we made, but that doesn't mean that our effort wasn't there. That doesn't mean that our fighting spirit wasn't there. And if we continue to do that, then these close games, we're going to find a way to win them.
Understand. Są pytania do Jaya?
The fans made great atmosphere tonight, right?
Yeah, absolutely. And you know me, I'm a guy that loves that stuff. I love getting them all fired up. So it was good to see this great number of fans. I've said this a number of times already. We're going to need their energy as the season goes on because it really gives us a boost. And you can tell when the game was going back and forth in the fourth quarter, when they made a shot, their fans went crazy. When we made our shots, our fans went even crazier. So we need that, especially at home in this atmosphere. And if they continue to come back and enjoy themselves, we're going to give them a pretty good show.
Thank you.
Yeah.
Okay. Thank you very much, Jay.
All good? Thank you.
Nice kicks.
Thank you.
Coach, what was the key to success for Anwil?
I would say that the second end of the first half, beginning of the second half, that was a key. I think you know that with a short rotation we can only play if all our players are in a good rhythm. And I think especially offensively tonight, we had a few guys who were not on the level they have been before. So that's, I would say, first reason is maybe offensively. I think in the second and third quarter we didn't deliver so much as we wanted. We had too many turnovers. We didn't make some open shots. We had some unlucky situations. And Anwil is a very experienced team, and they used. So then they came back, they get in the front. We have been trying, and then we came back. But unfortunately, at the end of the game, we didn't make some smart decisions, and on the other side they hit big shots.
Okay. Pytania? Thank you.